Witajcie, w tym filmie powiem Wam, jak zarabiać na biurze kaucyjnym. Od razu zaznaczam, że w tym filmie pojawią się informacje, które mówiłem na innych filmach, ale też będą obudowane o rzeczy, których wcześniej nie wiedziałem. Przejdźmy do lokalizacji, gdzie warto go kupić. Najtańsze biuro kaucyjne jest do kupna w Paleto, ale odradzam zakup go w tej lokalizacji, bo jest to najgorsza możliwa lokalizacja. Jak ktoś z Was powie, czemu? Przecież są misje nadzoru kaucyjnego w Paleto. No tak, są, ale częściej są one w mieście, więc dlatego nie warto go tam kupować. Właściwie żadnego biznesu nie warto kupować w Paleto. Jak już wiemy, że warto kupić biuro kaucyjne w mieście, to odradzam Wam kupno biura kaucyjnego wysuniętego na południe miasta, czyli w Davis. Jest to najtańsze biuro w mieście i kosztuje 2 miliony. Ale odradzam jego zakup, bo jak trafi Wam się misja z łapaniem zbiega w Sandy Shores, czyli na zadupiu, to macie większą odległość do pokonania. Moim zdaniem najlepiej kupić biuro kaucyjne w którejś z pozostałych lokalizacji, bo są one bardziej wysunięte na północ. Vinewood jest najbardziej wysunięty na północ, co sprawia, że macie najmniejsze odległości, jak trafi Wam się misja na zadupiu, ale w mieście zaś misja nadzoru kaucyjnego oznacza, że odległość będzie minimalnie większa niż w przypadku Mission Row albo Del Perro. Jak miałbym powiedzieć, które z tych trzech moim zdaniem jest najlepsze, to wybrałbym bez wahania najdroższą lokalizację, czyli Vinewood. Dlaczego? Bo jest najbardziej wysunięta na północ, jest blisko autostrady, co ułatwia dojazd, no i jest w pobliżu sklep z bronią, gdzie możecie kupić pancerze, które Wam się przydadzą. Teraz przejdźmy do renowacji stylu, nie trzeba kupować, bo to tylko wygląd daje. Jeśli chodzi o agentów, to odradzam ich zakup, bo kosztują 1,5 miliona, a dają od 10 do 20 tysięcy co 48 minut. I co gorsza, co te 48 minut musicie ich wysłać do roboty. Na kompie musicie kliknąć klawisz E, aby wysłać każdego z nich na misję nadzoru kaucyjnego. Co oznacza, że co 48 minut musicie się udać do biura kaucyjnego. W przypadku agencji macie 20 tysięcy co 48 minut po zrobieniu 200 zleceń ochrony i nie musicie nic robić. Jedyna fajna różnica jest taka, że agenci dostarczą Wam kasę do sejfu po upływie 48 minut, nawet jak w tym momencie nie gracie w GTA. Czyli możecie grę wyłączyć na godzinę i później wejść do niej, a wtedy otrzymacie hajs od razu do sejfu przy zalogowaniu się.
Agenci mają jeszcze jedną funkcję, o której mało kto wie, a mianowicie zmniejszają czas, w jakim otrzymacie procent z kaucji po dostarczeniu zbiega. Bez agentów otrzymacie pieniądze po 24 minutach, jak macie jednego agenta, otrzymacie po 12 minutach, a jak macie dwóch agentów, otrzymacie po 6 minutach. Fajne jest to, że mniej czekacie na kasę, ale i tak ją otrzymacie bez nich. Tylko tyle, że trochę później. Więc moim zdaniem nie warto ich kupować. Jeśli chodzi o mieszkanie, kosztuje ono 295 tysięcy i jest przydatne pod odradzanie się w biurze kaucyjnym. Tylko tyle, że moim zdaniem nie warto się odradzać w biurze kaucyjnym. Bo niby co te 48 minut możecie się teleportować do biura kaucyjnego po to, by wysłać agentów do roboty, ale się to nie opłaca, więc płacić w sumie 1 800 000, by zarabiać takie grosze, moim zdaniem nie warto. Jeśli chodzi o schowek na broń, to oczywiście nie warto go kupować, bo można go mieć w każdej nieruchomości i jakoś specjalnie się z niego nie korzysta. Jeśli chodzi o płyty pancerne za 125 tysięcy, warto je kupić, po to, by boty miały trudniej Was trafić podczas jazdy ze zbiegiem. Teraz przejdźmy do zarobków. O pasywnym dochodzie nie będę mówić, bo mówiłem o nim przy agentach, więc przejdźmy do zarobku aktywnego. I raz dziennie można łapać najbardziej poszukiwanego zbiega i dostaniecie za niego od 120 do 130 tysięcy. Misji tych jest 6 i zajmują one od 6 do 10 minut, robiąc je pierwszy raz. Jeśli zaś chodzi o normalne misje nadzoru kaucyjnego, to można robić 3 co 48 minut i zarobić na nich od 35 do 40 tysięcy. Jak zrobicie jedną misję, od tego czasu uruchamia się timer i po upływie 48 minut będą 3 nowe misje. Jeśli chodzi o czas zwykłej misji nadzoru kaucyjnego, to jak trafi Wam się w mieście, możecie nawet zrobić to w 3 minuty. Jak będziecie mieli pecha i będzie to w Paleto, nawet i 7 minut. Normalnie misję w Paleto robi się 6 minut, ale jak trafi Wam się misja z napadem na bank, to ją się robi 7. Przechodząc do opłacalności, moim zdaniem warto robić pod kasę tylko raz dziennie tą misję z najbardziej poszukiwanym zbiegiem. Bo jak się człowiek ich wyuczy, to zajmą one na pewno nie dłużej niż 8 minut. A ta kasa w tym czasie jest całkiem fajna. Wiadomo, pierwszy raz zawsze jest najgorszy, bo robi się najdłużej. Jeśli chodzi o zwykłe misje nadzoru kaucyjnego, to bez premii za bardzo się nie opłacają, bo na takiej agencji za podobny czas robienia na zleceniach ochrony możecie zgarnąć ponad 60 tysięcy bez premii. Teraz przejdźmy do przydatnych trików. Zaczniemy od tych ogólnych, które wykorzystacie przy każdej misji.
Te triki przyspieszą Wam robienie misji nadzoru kaucyjnego. Pierwszy taki ogólny trik polega na tym, że jak odpalicie misję, to zrespi się obok Was więźniarka Bottom Dollars. Ale polecam przywoływać opresora MK2, bo nim szybciej się udacie do punktu, gdzie macie się udać. A po złapaniu zbiega van się teleportuje, co oznacza, że jedziecie nim w jedną stronę, a nie we dwie. Kolejny trik to taki, że warto kupić sobie paralizator i strzelać z niego do zbiegów, aby ich obezwładnić. Można też strzelać im w broń, ale wtedy istnieje ryzyko, że niechcący traficie w głowę i zabijecie cel. Następny trik to taki, że polecam dostarczać żywych zbiegów, bo za martwego otrzymacie 25% doli, a zabicie go nic nie przyspiesza. Też polecam grać tę misję jako prezes SecuroServ i korzystać z pancerzy i żarłacza, aby nie ginąć. Teraz przejdźmy do 6 trików, które wykorzystacie tylko do 6 zwykłych misji nadzoru kaucyjnego. Pierwszy rodzaj misji jest salonem gier. Tam musicie dostać się do biura. Niektórzy z Was mogą nie wiedzieć, jak się tam dostać. Po prostu podchodzicie do automatu z Madame Nazar, rzucacie monetę, klikając klawisz E i sekretne drzwi się otworzą. I tam możecie złapać zbiega. Drugi rodzaj misji jest z więźniem, który uciekł. Gra każe Wam zbadać ślad, ale nie polecam tego robić, a po prostu mieć jakiś pojazd z namierzaniem rakiet i polatać nim po okolicy. Tym oto sposobem szybko wasze rakiety namierzą zbiega i oszczędzacie tym samym czas. Trzeci rodzaj misji to napad na bank. Tam musicie zabić wszystkich rabusiów, zanim zabezpieczycie cel. Ważne są też na dachu. A jak nie zabijecie ich wszystkich, to nie możecie zbiega wsadzić do więźniarki. Też po daniu zbiega do wana będziecie mieli pościg policji nadal i nie da się go zgubić, dzwoniąc do Lestera. W tej sytuacji polecam wejść na opresora MK2 i zgubić pościg, a później dojechać więźniarką do celu. Czwarty rodzaj misji polega na zastraszaniu zbiega, aby ten opuścił swoją rezydencję i tutaj niszczycie mienie. W pewnym momencie musicie odciąć zasilanie w budynku. Do tego będą przydatne nożyce, które są tutaj. Piąty rodzaj misji jest z włamaniem się do monitoringu. Tutaj podczas przeglądania kamer warto ustawić czułość swojej myszki na maksa i naciskać klawisz W w celu przybliżenia obrazu, bo zbiega namierzycie tylko przybliżając obraz. Ostatni, szósty rodzaj misji jest w klubie motocyklowym, gdzie musicie zabić lostów i zniszczyć te skrzynki u góry, które widzicie na ekranie. Po zniszczeniu ich jedna losowa z nich sprawi, że otworzy się pomieszczenie, które było wcześniej zamknięte, a w nim będzie zbieg do złapania. No i to byłoby na tyle w tym poradniku. Mam nadzieję, że był pomocny. Trzymajcie się, do następnego filmu. Pa pa.